Siemanko, w kolejnym odcinku z serii FIFA 14 Kariera klubem Zawisza Bydgoszcz i przed nami siódma kolejka T-Mobile Ekstraklasy, a mecz rozegramy z Zagłębiem Lubin. Będzie to mecz przyjaźni WKS WZL, więc zapraszam bardzo serdecznie. Sprawdzimy naszą kadrę, nasz skład. Luis Carlos jest w bardzo dobrej formie. Kuklis, Vasconcelos, Mikaelo ładnie, Skrzyński ładnie i Kaczmarek tutaj do góry się pnie. Dobrze, morale są dobrze. Zobaczymy, jak tam ławka rezerwowych żyje. Petasz, uhoho, coś ci nie pasuje, widzę. Masz strzałkę w dół. Dudkowi tak samo. Są takie jakby, można powiedzieć, forma, morale, coś w tym stylu. No dobra, niech tak zostanie. Zagrajmy ten mecz w końcu. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jesteśmy chyba na 7. miejscu w tabeli ligowej. Więc... A tutaj muszę sobie kawałek przejść, żebym mógł w ogóle to przeminąć.
Welcome to EA Sports live coverage of the Polish Ekstraklasa. The hosts are unbeaten at home so far in this campaign. Can they maintain that record today? So without further ado, we're off to the stadium. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Hi there, everybody. Martin Tyler here. Polish League football for you, and alongside me to provide some polish in the commentary is Alan Smith.
Przywitanie obu drużyny, jak to bywa na początku. Za chwilę przedstawione zostaną obie jedenastki.
Thank you, Martin. Looking forward to this one.
Alan, what do you make of the home side here today?
I pewnie komentatorzy tutaj trochę, oczywiście po angielsku, opowiedzą.
I think you have to applaud the way that they've started this season. I thought they would finish mid-table, and they might still do that, but as it is, they're looking a little higher than that at the moment.
Zobaczymy też, czy dobrze mówiłem, że na 7.
Our referee is Alvin Kuniak.
miejscu Jest Zawisza. Sędzią dzisiejszego spotkania jest Albin Kuniak. Oczywiście standardowi sędziowie, jeśli chodzi o FIFA. A Zawisza jest nawet na szóstym, Zagłębie na ósmym, z tego co zdążyłem zauważyć. Oto nasza wyjściowa jedenastka oraz zawodnicy rezerwowi na to spotkanie. W bramce Kaczmarek, a obroń Ciechanowski, Skrzyński, Mikael Lewczuk, pomoc Drygas, tam jest Kulon, Luis Carlos. Nie zdążyłem więcej przeczytać, na pewno na ataku jest Vasconcelos. Tu mamy, widzę, Adriana Pułądę, który grał oczywiście dwa sezony temu w Zawiszy. Chyba dwa sezony temu, czy sezon? Coś takiego.
So we start with the kickoff, and I must say, both of us up here are really looking forward to this match.
Już dosyć nie pamiętam. Drygas, Ziajka. Ziajka. Dobrze. Spokojnie. Rozegrajmy to. Ciechanowski. Dlaczego przycięło? Nie wiem tego. Dobra. Ciotra.
He's into the challenge.
Dobrze, Ciechanowski to był nie, to był Ziajka. Ziajka nabił obrońcę. Jest Drygas. No ale chciałem do Kuklisa, ale niestety nie.
Good control here. Quite congested midfield, but good passing from this team.
Bilek. Żili Bilek. Znakomite podanie tutaj Luis Carlos wybija.
Gonna cross it. And he heads it for goal.
Kuklis. No i Vasconcelos, który nieporadnie chciał przejść do ataku.
It's looking good, this move.
Luis Carlos. No i słabo, słabo, słabo.
Well, the visiting team come here with a 5 league game run in which they've accumulated 7 points.
Musimy się wgrać w ten mecz. Zawisza musi się wgrać w ten mecz. Na trybunach znakomita atmosfera.
Well, it's lower mid-table, isn't it? That kind of form, and not what you expect from this team.
Jak to w meczu przyjaźni bywa. Obydwa sektory kibiców zapełnione po brzegi.
And he has got a chance to get the cross in.
Śpiewy na trybunach. No i
And it's out for a corner.
coś tak miernie na razie Zawiszacy zaczęli. Drygas, Luis Carlos,
Kept his balance.
Ziajka i co jest?
That's a free kick, and that's all it is. The referee is keeping his cards in his pocket.
I Bilek fauluje, tak? Nie. Jest spalony. Okej.
Team, reasonable run. Last 5 league games, we tend to look at that, 8 points.
Drygas, Drygas, no co jest?
They've not set the world alight, have they? But they've slowly accrued those points, and maybe at the end of the year they'll be seen as good points.
Kurde. Aleksander Piech niestety nie dobiegł do piłki.
Well, we could get some news on the injury. I think Jeff Shreves is on the case.
Niestety dla piłkarzy Zagłębia, na szczęście dla piłkarzy
Oh, horrible injury to his shoulder there. Landed right on top of it. Sore, but he's tough, and I think he'll carry on.
Cheers, Jeff.
na szczęście dla piłkarzy Zawiszy już się w tym komentowaniu
Got really tight, the defender there, and snuffed out the problem.
Za niedługo.
Attacking now. He's a flyer.
Znakomicie Aleksander Piech, Mikael
Fantastic. Well, how do you counter that? It's almost impossible.
Kulon, Kuklis, no i Adrian Błąd.
Good movement to get to it.
Kuklis, no co? Gdzie? Co oni grają, naprawdę? Skrzyński, Luis Carlos, no. Luis Carlos. Drygas, Ciechanowski. Chciał do Ziajki, Jajka, Ciotra niestety tutaj zablokował, ale i tak piłka dla zawodników z Bydgoszczy. O, Jajka, Jajka! No matko. Tak mi uciekła ta piłka, że próbowałem już potem.
Easy spot for the referee. Hands.
No ale jaki faul? No ten sędzia coś... Kuniak mnie tutaj... O jest... Co to jest za Juri jakiś?
Now they're there's a chance. Strong tackle here.
Dobrze, Lewczuk, Kuklis, Kulon, Vasconcelos, Kuklis. Ale jest Kamil Drygas, Kamil Drygas, który chciał rozegrać piłkę do Kuklisa, Vasconcelos.
And it was an easy interception. A timely challenge.
Podaje do Luisa Carlosa, Luis Carlos lewym skrzydłem, Luis Carlos próbuje wrzucić.
Here's the chance to get in the cross. Oh, that's handball. Now this is dangerous.
I piłka trafia w rękę obrońcy z Lubina.
Yeah, it's going to be interesting to see. I think he maybe could have done better than to get his arm to that ball.
Luis Carlos wrzuca. Ale gdzie on wrzucił?
You see what he was trying to do. Just stretch the opposition by getting the ball out wide, but it's gone out for a throw.
Dobrze, Vasconcelos, Vasconcelos!
Great opportunity.
No i niestety przepchany przez Żyli Pilka. Lewczuk.
It's where you want to try and get control in midfield, and they've got the ball.
Juri. Widanow. Kulon.
Possession changes feet.
Lewczuk, słabo.
Now here's a chance.
Lewczuk. Drygas. Sebastian Jajka. Ciechanowski, miała być piłka do Ziajki na dobieg, niestety nic z tego nie wyszło.
Player working hard to stay in possession.
Piątek przy piłce.
He's coming forward with some danger.
Adrian Błąd. Aleksander Piech. Dobry Lewczuk i Luis. Luis Carlos. Piękny Kukli do Vasconcelosa. Vasconcelos. Vasconcelos może nie jest najszybszym zawodnikiem, ale Vasconcelos!
The cross blocked well by the defender. There was no challenge. That's easy for the keeper.
Miała być wrzutka do Kuklisa, niestety nie wyszło. Gliwa.
Oj, Gulon przegrał, ale odebrał piłkę.
That's the way to win the ball back.
Gulon, Vasconcelos, Vasconcelos, Ziajka, Sebastian Ziajka, Aleksander Błąd, Adrian Błąd wybija i Kuklis. Znakomicie Ziajka. No i co jest? Ale jest Kuklis, jest Kuklis.
Trying to get the cross in, well blocked by the defender.
Dlaczego? Dlaczego? Ktoś mi ostatnio powiedział, że nie mam się przejmować jakimiś głupotami, że jak się drę, to niektórym uszy odpadają. Vasconcelos! Vasconcelos!
Real concern for the defender, just happy to get it away.
A tylko mam po prostu robić to, co myślę i po swojemu.
Nervous, really.
I z jednej strony to jest też racja, więc postanowiłem, że jak emocje będą grać, tak będę się darł i tyle. Proste. Bo to jest jednak swój klimat, swoje Vasconcelos, to jest swoje gra.
Oh, what a vital stop. And that will be handball.
Vasconcelos dotknął piłkę ręką i rzut wolny dla zawodników Zagłębia Lubin. Aleksander Piech znakomicie chciał zmienić tutaj
Well, that is half-time, and the score is 0-0 here.
obrońcę Zawiszy, ale po pierwszej takiej bardzo średniej połowie i mało obfitującej w
Well, that has been a long first 45 minutes. Not too many goal chances, not too many real passages of play to get us excited.
No, nearly nodded off there, I've got to say, in that first 45 minutes.
sytuację podbramkowej kończy się do 0-0.
Just hope it gets better.
So we've reached half-time and the game is scoreless.
Kuklis zejdzie,
Let's take a look back at the highlights from that first half, and then we'll be straight back to your commentary team for the rest of...
a wejdzie Strong. Wejdzie Strong, który teraz jest kontuzjowany w Zawiszy, tak samo jak ostatnio do grona zawodników kontuzjowanych dołączył Michał Masłowski, filar naszej pomocy.
It's going to be used, this stoppage in play, to have a substitution for both sides here. Being kind, I think it was a cautious first half between these two teams, wasn't it? They've got to actually throw some of this caution to the wind, you would think.
Niestety właściwie płuco naszej drużyny,
Yeah, it was dull, let's be fair. But I think as tiredness sets in towards the end of the match, you'll see a few more chances.
więc właściwie grono piłkarzy niezdatnych do gry powiększa się w sztabie bydgoskiego Zawiszy.
On the attack here.
No i to trochę smuci nas, kibiców, ale
Referee does blow. The flag was up from the assistant. Such a difficult decision to make for these assistants, but...
miejmy nadzieję, że to nie potrwa długo. Bardzo ładnie piłka! Strong!
Oh, it has to be!
Strong strzał broni Kliwa!
Oh, they've still got an opportunity here after The goalkeeper parried it.
Aj! Dobitka niestety już była poza naszym zasięgiem, bo bramka schwycił to bardzo ładnie. Ale znakomita tam była, prostopadła piłka, nie wiem nawet od kogo. Vasconcelos. Vasconcelos, prawe skrzydło, Vasconcelos, błąd, tutaj go naciska, błąd.
Here's the cross. Out of this position, it's a chance.
Strong!
Well, the score stayed level.
Aj, i Strong po wejściu w drugą połowę wszedł nas naprawdę niesamowicie do gry, ponieważ miał już dwie niesamowite okazje.
They had a chance to change that.
Jedną stuprocentową można powiedzieć, którą trafił niestety sam na sam, no bo jak inaczej to uwzględnić. Bramkarza, no dobitki już nie miał szans, jak mówiłem, było to poza zasięgiem naszego zawodnika, ale teraz główki mógł też dać radę. Zawisza trochę jakby się ocknął z tego zimowego snu, chociaż zima już dawno za nami.
On to the attack now.
Pierwszą połowę tak jakby trochę przespali piłkarze Bydgoszczy, drugą już zaczynają bardziej żwawiej ruszać.
One back.
André Michael Pereira do Vasconcelosa, Vasconcelos znakomicie to zrobił, ale Banaś był na posterunku. No i teraz Guldan. Guldan do Piątka. Piątek do Czotry. Czotra lewe skrzydło do Adriana Błąda. Adrian Błąd wycofuje do Czotry, no ale przejmuje piłkę Ciechanowski. Ciechanowski zostawia do Strąka. Strąk naciska Guldana, który wybija piłkę na rzut z autu i będziemy mieli rzut z autu. Zobaczymy, co zrobi. Co zrobi Ciechanowski do Drygasa. Drygas, Drygas słabiutko. Drygas tak coś nie bardzo dzisiaj w meczu, ale zobaczymy, jak to będzie dalej. 60. minuta. Ja myślałem, że jakoś to przejmę tą piłkę. Przy piłce piłkarze z Lubina. Jiri Bilek. Widanow. Widanow do Bilka. Bilek długą piłkę do Jeża. Jeż był trochę faulowany.
Good work from the referee. Play on. There's an advantage.
Aleksander Piech.
Well, the ref wanted to keep the game going, but you could see there was no advantage to the team who had the player fouled.
No i będzie rzut wolny dla piłkarzy z Zagłębia. Posiadanie piłki 60-40 na korzyść piłkarzy z Lubina.
Got the cross in, which was important. The defender cut it out.
Strong do Bernardo Vasconcelosa. Vasconcelos niestety ograny przez Błąda. Byłego piłkarza Zawiszy, wypożyczonego właściwie do Zawiszy.
Here's a chance to attack.
Ziajka, Sebastian Ziajka, Ziajka znakomicie to wyszedł. Ziajka, Sebastian Vasconcelos chyba spalony, tak.
So the referee awards a free kick.
Vasconcelos na spalonym? Nie! Jednak był faul tam. Faul, dobra, Kamil Drygas.
Well, that was quickly done.
Ziajka. Aj, już chciałem tutaj zrobić mały zwód i po prostu uderzyć na bramkę Gliwy. Niestety nie wyszło to jak chciałem. Zrobimy może zmianę. Zmianę, która może nam, mam nadzieję, tylko pomóc. Wejdzie Kamil Drygas, wejdzie Piotr Petarz. Piotr Petarz. Dobrze, niech zagra tego defensywnego pomocnika. Tu będzie Gulon, Ziajka, Luis Carlos, Strong. Dobra. Strong się jakoś tutaj spisuje dość dobrze, więc Mikael Skrzyński, Luis Carlos, Drygas, z pierwszej piłki gra Zawisza teraz, Vasconcelos znakomicie, aj, Strong nie przejął tego, nie przejął tego, ale odebrał Vasconcelos, dobrze, do Sebastiana Ziajki, znakomicie do Stronka, Strong nie był na spalonym i rzut z autu dla piłkarzy Zawiszy.
Good position. They've worked this attack very well into quite a dangerous position now. It's an opportunity for the substitute to really make himself a hero here.
4 bramki widzimy ma na koncie Aleksander Piech.
The game is level, and can he be the man to instigate his team going in front?
Luis Carlos. Luis Carlos wrzuca piłkę. No tutaj w bardzo ładny sposób, dość jak to się mówi, ekspirystyczny, czy jak to się wymawia. Wybijał obrońca z Zagłębia, ale teraz Aleksander Piech wchodzi w pole karne. Chce wrzucać. Aleksander Piech jeszcze się utrzymuje przy piłce, niestety dla piłkarzy Zagłębia.
What a chance here. Oh, they feel good about that. A really strong and clean tackle.
Zawiszacy sobie dosyć radzą. Vasconcelos, znakomite podanie, Strong. Strong do Sebastiana Ziajki.
Could be dangerous.
Sebastian Ziajka, prawe skrzydło, prawe skrzydło.
Tackle goes in.
I kończy się, jak to w tym meczu bywa, na rzucie z autu. Dobrze, Piotrek Petarz.
It's got out there quickly.
Strong.
Stop the ball coming in.
Aj.
And he bangs it away.
Ale Ściechanowski, co jest?
That's handball.
Jednak tam był jakiś faul w polu karnym. No i zaczęli już piłkarze Zagłębia. No Vasco tu próbuje Banasia przycisnąć. Niestety średnio mu się to udaje. Chociaż może teraz...
Well, that's a fantastic clearance.
A, dobrze, Luis Carlos.
He rose to the occasion and saved the day.
Kulon.
And his team now can move away from their defensive
Aj, niestety. Zrobimy jeszcze jedną zmianę, jeszcze jedną zmianę, szybko. Zejdzie Vasconcelos, może to coś nam w ataku da. Wejdzie Jakub Wójcicki.
areas.
Luis, aj.
Going to be a substitution here for the home There's some potential in this move.
Niestety Przybecki. Przybecki. Przybecki, prawa flanka, Przybecki!
Decent cross, but even better defending.
Dobrze, Kulon. Ziajka. Sebastian Ziajka. Zobaczymy, co on da radę tu zrobić. Sebastian Ziajka, prawe skrzydło, cały czas Sebastian Ziajka.
That's great defending there, stopping that attack.
O, piłka wróciła do... Szczęśliwie dość do zawodników z Bydgoszczy, niestety już stracili. I jest Czotra. Czotra, ale Petarz.
Good control here. Quite congested midfield, but good passing from this team.
Petarz przyjmuje tą piłkę. No i niestety źle rozegrana piłka w zespole bydgoskiego Zawiszy. Chociaż przejęcie Ziajki, Ziajka. No niestety. Będzie 0-0 w meczu przyjaźni. I właściwie tak chyba powinno być. Chociaż Ziajka, tu Strong, teraz Vasconcelos jeszcze próbują piłkarze Zawiszy. Strong tam nie był faulowany czasem, nie wiem. O, Luis Carlos.
That's a real tussle for the ball there. The chance to play on by the referee.
Vasconcelos! Aj, będzie rzut rożny?
It's a foul. It's got to be a free kick.
Nie, tam był faul. Tam był jakiś faul.
We might look back at the end of the match at this decision, one way or another.
Teraz Wójcicki się pojawi. No i Luis Carlos.
The scores are level, and on he comes to try and tilt the game his team's way.
Luis Carlos!
Very good effort at a very important time of the game, but just off target.
Minimalnie nad poprzeczką.
Just looking at his manager jumping up and down, he thought he'd scored.
Szkoda.
Well, you could see what he was trying to do, and he's just, just too high.
Jeśli by to trafił,
Yeah, maybe just leaning back, and that was the downfall in that.
to by było naprawdę coś pięknego. Niestety w tym momencie mecz kończy się wynikiem 0-0.
And it's 0-0 here.
Mecz przyjaźni zakończony remisem.
Good game right to the last kick of the ball, an even contest.
Myślę, że zdaje, że jednak zasłużenie Zawiszacy tak średnio grali, czasami próbowali coś
Yeah, I think so. And both sides will go home fairly happy with the lot, I think.
So it's finished scoreless. I have to say it was a bit disappointing.
zagrać wielkiego, ale nie wychodziło to im.
We all had higher hopes than that.
Piłkarze Zagłębia też próbowali, niestety nie wyszło im to tak, jakby chcieli.
I'll leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
No i zakończyło się remisem, właściwie powinno. Zawodnikiem meczu został, a może i nie nawet zawodnikiem meczu. Tak, zawodnikiem został Gliwa, a najlepszym zawodnikiem w bydgoskim Zawiszy jest Łukasz Skrzyński. 7-2. Widać właśnie po ocenach, jaki był cały, jaka cała była ta otoczka meczu. Jak się mecz toczył. 4 strzały Zawiszaków, 2 celne, 1 tylko piłkarze Zagłębia, 0 celnych, więc tu troszkę przeważali piłkarze Zawiszy.
Coś tutaj mamy z zawodnikami. Chciałbym częściej na tym składzie. Muszę grać dłużej niż to bywa ostatnio. Van Geworgian. No dobrze, Geworgian. Zobaczymy. Kontuzja. Kontuzja Luis Carlos, niestety. Uraz więzadła krzyżowe. 4 miesiące. Uuuu. Bez Luisa, ale zostaliśmy na 6. miejscu. Ja się w tym momencie z wami żegnam. Jeśli podobało, komentujcie, lajkujcie, czekajcie na kolejne materiały z FIFA 14, jak i z innych serii na moim kanale. Na razie, do następnego odcinka. Cześć!